Siema ziomale, witam was bardzo serdecznie już w piątym odcinku naszej pięknej serii. Otóż tak, Survival z Patryesem. Dokładnie, i tutaj stoimy za gremlinami, tutaj będziemy się teraz szykujemy na takiego dungeona, żeby go zdobyć i w nim zamieszkać, nie? No bo on jest taki mega fajny. No i w nim zamieszkamy. No ale potrzebuję lepszego sprzętu, bo próbowałem go zdobyć tam, widzicie, tam są te waypointy i zobaczcie, ile tam ich jest w okolicy i naprawdę sporo tam dedłem. No i teraz zdobywamy potrzebne itemy do walki. Tutaj znalazłem taką wioskę gremlinów, ale się wycofałem i tak dalej. No i czekajcie. Już wiem, dlaczego się nie respiły. Dobra. Dobra, damy normalny, nie jestem taki cienias, nie? Dobra. F1, F5 i teraz idziemy pocisnąć typów. Dobra, kilof jedziemy. Dobra, tu ich nie ma. O, tu zostawię. Tu, kurde. Ej, ja pierniczę. O, ale Gremlina mieli, który rozdupczył wszystkich i kit z tym, nie? Dobra. Teraz mój spieseł, którego oswoiłem, pomoże mi w walce z tymi. Co? Przecież tu był spawner. Okej. Dobra, tu już nic nie ma. No, myślę, że będzie lepsze. No, to końcówka tego pięknego miejsca. No i mamy taki lepszy sprzęt do... O, jeszcze tu. Dobra, mamy taki lepszy sprzęt już do bitewny. Jednak musimy się wrócić do chałupy. Znaczy nie do chałupy, tylko do tego miejsca, gdzie będziemy atakować ten dungeon. I zobaczmy, jakie rzeczy mamy. Mamy tylko bomby dobre. I tylko to. Nie wiem, może jeszcze chyba z tego można jakieś bronie zrobić. Dobra, rozwalimy te totemy. O Jezu, ile się to będzie rozwalać.
Okej, dobra, zobaczmy. Green totem, o. Nature powder. I co można z tego zrobić? A, T, U, R. No. Nature orb, a nas natura orba. Aha, dobra. To nic nie możemy z tego zrobić. Jezu, mam już pełny ekwipunek. Co? Mam już pełnego ekwipunka. Dobra. Wypierniczamy to, niepotrzebne. Dobra, wrac. Aha, bo mi wróciło do ekwipunka tam, dobra. Teraz już w sumie tu nic nie ma, możemy... Ale lagi się zrobiły. Okej, dobra, wracamy się. Normalnie lagi się porobiły takie już, że hej. Nie, bo z tego względu, że się dużo więcej rzeczy porespiło i teraz mam trochę problemu, a już tak chwaliłem, że mi ładnie wszystko chodzi, a tu dupa, nic ładnie nie chodzi. No i w sumie powiem wam taką historię, nie? Że mieliśmy ten takie coś, że dobra, nie mówię wam tego. A może po prostu no było coś, ale nie mogę, nie powiem tego. No i tutaj <clears throat> jest ten dungeon. No i o nim nie mówiłem nic, dobra. Tu jest dungeon taki, którego później zrobimy, bo najpierw ja bym chciał se tego drzewa zrobić. O, tam już widzę, siedzą te szkielety. Kiedyś ich tam obrobimy. Najpierw musimy obrobić ten mały dungeonik, w którym będziemy mieli swoją bazę główną. O i skoksimy tych potworków trochę. Dobra, i mi się przyda koń do szybszego transportu potem. No i tam mamy swoją bazę, do której teraz zmierzamy. No i będzie mega. No. Okej.
Dobra, mam więc dużo złota. I to teraz może mi się uda zrobić te buty, nie? Tylko na jedno piórko mnie stać. Mi będą potrzebne 4 piórka. Te piórka są święte, mają tu zostać. No ładnie, potrzeba nam sporo złotka. Piesełku. Kurde. Jedyne co możemy zrobić to kamienny miecz. A w sumie. Dobra, najwyżej mnie pocisną te potworki, dobra. O. Okej. Idziemy cisnąć temu. Aha. Pocisnąłem tobie, koniu. Tak, ciśnij mu, ciśnij temu koniu. Mój piesełku. No. No i pieseł załatwił robotę. Te zwierzęta psów nie atakują. Opcje. Jest normalny. Dobra, zrobię pokojowy, bo... O Jezu, co ja robię? Łatwy? Bo na normalnym mi się lagi straszne robią. Okej, tutaj wbijamy. O fuck, shit. A to zwykły szkielet. To... Dobra, na razie mamy tego lepszego miecza. 4 pochodnie. O, jest, dobra. Dobra. Teraz pociśniemy go bombą. Atomówką. Tak, bombami. No. O, pytę. Na Spidermanie jeżdżący. Dobra. Okej. Teraz go pocisnę. Jezu. Ha, rozwaliłem go. Ta broń jest mega dobra. Okej, piesoku. O fuck. To jest ten, co podpala na zawsze. Nie.
O fucking shit. Opcje. Nie wiem, co mam zrobić, ale włączę se Peacefula, który mi mało co da, ale ułatwi mi życie. Okej, Peaceful mi ułatwi życie. W sumie. O, zgasłem, dobra. Już mogę iść bić. Tylko co się stało z moim pieskiem? Oby przeżył. O Jezu, nie ma mojego pieska. <laughs> Nie, zapłacą mi za to te głupie moby. Ja ich tu kurde nauczę tej moby pieprzone. Dobra, bijemy się z nimi teraz poważnie. Dobra. I teraz pokażę wam, jak się rozwala moby automatycznie. Pa, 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 pa. No, taktyczny odwrót, szybko, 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 szybko tu. Okej, i teraz coś. Nie no, wszystkie potiony mi zeszły. Dobra. Dobra, tam będzie na dole jakiś jeden boss, a na górze będzie ten lepszy. Tego lepszego chyba później zrobimy. Już 10 mob na te gówna zmarnowałem. Teraz, dobra, dobra. Dobra, rozwalę tego gówienka tu, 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 tu. Kurde, pięknie. Dobra, teraz tu mamy TNT piękne. Piękny granat. O, wpytę jeszcze są jakieś tu z tyłu, no. Bez przesady. No dobra, mamy żelazo pięknie. Nie, jakiś. Dobra, tu mam źródło światła i teraz ładnie. Pum. Kurde, też ma bomby. Spyciarz jeden, no. Wpytę, no. Kurde, ten też ma bomby. Ja pierniczę, miecz się skończył, nie? Ładnie. Kurde. Nie, no ja pierniczę, co to ma być? Kurde. Nie, opcje. Pokojowy na razie zrobię.
O wpytę, co tu się stało? Okej. No. Jak widzicie, pierwszy dungeon w życiu tak bez cheatów robiony. No i teraz wiemy już, kurczę, że ci youtuberzy mają tak trudno robić te dungeony, nie? Kurde, 12 minut robię takie coś, co zacząłem już, kurde, przed odcinkiem robić, a jeszcze tego nie skończyłem. I teraz dedłem, nie? No. Dobra, tam już przyjdę szybko. Witam państwa. Tu tylko pozbieram swoje rzeczy i zaraz się ewakuuję. No niestety państwo są naprawdę źli w stosunku do mnie. Też będę do państwa w stosunku zły. O fuck, shit. Nie, ja tego gówniarza. Dobra. Teraz opcje ładnie, łatwe, gotowe. Teraz my możesz się ze mną lać, proszę bardzo. Okej, teraz możemy się lać pięknie. Okej. Tutaj jest... O, są lepsze rzeczy, ja chyba je wymienię. Dobra. Tu, tu, tu. Okej, mam teraz wyenchantowane. A, dobra, tu mamy te spodenki, co już miałem. Teraz wchodzimy tu. Tu już jeszcze nie byłem. Tu nic nie ma. Dobra, wchodzimy. O, fuck. Przyciąga mnie ten typ jeden, kurde. Przyciąga mnie ten typ, Jezu. O fuck. Kurde. Jezu święty, proszę, no. Nie ma rady, no. A ten gówniany dungeon, no. Naprawdę mam takie trudności. Nie wiem, jakim cudem youtuberzy go przechodzą chyba na cheatach, tej jak robią se cięcia, to cheatują chyba. No ja tego normalnie nie mogę, kurde, przejść. To jest strasznie trudne. I kurde, jeszcze nie, opcje. Pokojowy, gotowe. Powrót do gry. Jeszcze mi by tu chatę rozwalił moją przyszłą, tak? No. Dobra, idziemy tu, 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 tu. Dobra, idziemy na szagę.
Już 15 minut robię ten głupi dungeon. Znaczy pół godziny. Powinienem już przejść tam. Jestem tu. Dobra, skrótem sobie przyjdziemy, bo mi się nie chce. Okej, tu już się ładnie ubierzemy. Nie, no kurde, dobra. Mamy super, mega epickie EQ. Nie mamy broni za zbytnio. Okej, moja dzida. O, i wyłączymy opcję. Łatwy, gotowe, powrót do gry. I teraz będziemy cisnąć po tym gówniarzu. Będziemy po nim cisnąć dalej. Cisnąć tym tu. O Jezu, a dalej, dalej. Kurde. Ja, Jezu, ja już nie mogę, ja już muszę wcisnąć po tym. Kurde. Ten gówniarz chce się uleczyć, a ja mu nie pozwolę na to. A, giniesz. Dobra. Coś tu mamy? Nic tu nie ma. Idziemy tu. O, fuck. Shit. Kurde, z diaksowym setem. Tam jest typ. A już mi się te granaty skończyły. O, wpytę. Diaksowy set. Dobra, mam tutaj jakiś gówna na sobie. No. I dobra, teraz mogę zrobić se lepszego miecza. Chyba zmienię se... Nie, dobra, zostawię taki odcinek jak... No, zrobiłem se wcześniej baner na odcinek, a okazało się, że będę robił coś innego niż zamierzałem. Bo ja teraz robię tak, że planuję, co zrobię na odcinku. No a ten odcinek tak na spontanie nagrywam teraz. Mam nadzieję, że mnie ładnie słychać teraz. No. Okej, teraz będziemy musieli walczyć z tym, co ma diaksowy set. Będzie to trochę trudne. O, tutaj. Są dwaj z diaksowym setem typy. Kurde. Ja se tu nie dam rady chyba. No, zapraszam na imprezę. Hej.
Q. Zapraszam na imprezę. O, idzie. Idzie. Idzie typek. No chodź. Chodź tu, diaksie. Diaksowy cieniasie, ty w diaksowym, kurde, gównianym secie, tak? Chodź. O, kurde. Nie, jeszcze tu wszyscy wyjdą. Dobra. Dobra, ostatnia bitwa. Z tymi gównami, z diaksowym setem. Mam nadzieję, że mi się uda wygrać. O nie, o nie, ty się nie uleczysz, koleś, ty się nie uleczysz. Ja pierniczę, ty się nie uleczysz. Typie jedny, ty. Ja tu muszę spierniczać. Kurde, włączam Peacefula. Nie no, kurde, typie mnie wkurzasz tym swoim kablem, co mnie przyciągasz. Dobra, uciekam. Okej. Opcje. No łatwe, nie? Okej, teraz dobra. Zostaje mi walka z tym kolesiem z diaksowym set EQ. Dobra. 3, 2, 1, start. Już, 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 już. Pociskam cię, pociskam cię, pociskam cię, pociskam cię, pociskam cię. Dawaj, dawaj, dalej, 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 dalej. Jest, rozwaliłem go. Nareszcie go rozwaliłem, dobra. Teraz wszystkie... Dobra, nie ma tu nikogo. Teraz wbijamy. Kurde, boss. Dobra, doszliśmy do bossa. O, mamy dwa diaksy. Zanim pobijemy się tym bossem mega mocnym, zrobimy se diaksowego sworda. <laughs> Kurde, no to jest najlepszy w ogóle świat, jakim grałem. Dobra. Teraz biłem się z bossem. Dobra. O, pytsz. Nekromanter. Dobra. Teraz spróbujemy go zaatakować. Chybiłem, niech to szlag. Dobra.
Teraz, dobra. 3, 2, 1. Start, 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 start. Bijemy się z bossem, patrzajcie. Bijemy się z mega mocnym bossem, naprawdę. Kurde. <laughs> A, dobra. Mega mocny boss, tej naprawdę. Ja go zjadę. Jest, zjechałem bossa. Zjechałem bossa. To jest niemożliwe. Tej jedno z... O! Co to jest? Ja pierniczę. O, co to jest? Kurde, dobra. Mam już teraz tyle tych itemków, że masakra. To jest bubble gun. O, to jest dobra broń. Dobra, tutaj jest jakieś coś. A mi się by złoto przydało. Nie ma tu nic? Czy tu tylko tak jest zrobione? Nie wiem. Dobra, trzeba to jakoś ładnie oświetlić, żeby było widać. Kurde, światło jakieś jest. Dobra, trzeba będzie jakąś jakąś pochodnię wyczasnąć. Pięknie. O fuck, coś mi bi... Ten szczur! Kurde, by mnie zaciupał zaraz. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Ale coś mi tu nie gra, bo jakieś przyciski mi tutaj zostały. Dobra, i teraz musimy przekopać te książki, bo może za nimi być coś ciekawego. A w sumie... Dobra, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Tu coś jest. Nie, tutaj chyba to jest to, co byliśmy. I w sumie tu już nic nie ma, mi się wydaje. Przecież był jeszcze przycisk. Nie wiem w ogóle. Dobra, był przycisk, a nie jest potrzebny. Dobra. Teraz coś do żarcia potrzebuję i zmienię sobie na ten diaksowy hełm. No. I w sumie możemy kończyć odcinek, bo kurde jest taki długi, że masakra się będzie wbijał na YouTube'a. I w drugim odcinku chyba dojedziemy tego bossa na górze.
Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Lajkujcie i subskrybujcie mój piękny kanał. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I dajcie mi lajki, albo w ogóle coś róbcie na czacie, bo naprawdę mam widzów duchów, co oglądają i nie widzę, że w ogóle oglądają, albo nawet nie oglądają. No dobra, to już kończymy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.